W jednym ze swoich ostatnich materiałów pod lupę wziąłem pierwsze 4 odcinki animowanego serialu Pixara Niepokonani. Byłem naprawdę zadowolony sposobem narracji i wizuali. Jak wypadły kolejne epizody i czy finał mnie usatysfakcjonował? Sprawdźmy. Bardzo spodobała mi się struktura odcinków, na którą składają się mikrofabuły poszczególnych postaci powiązanych z lokalną dziecięcą drużyną softballową, opowiadając o ich lękach i traumach. Do tego dochodzi aspekt wizualizacji owych obaw poprzez różne surrealistyczne koncepty, łącząc w nienachalny sposób kilka stylów animacji. Z pierwszych 4 odcinków najbardziej spodobał mi się ten z sędzią Frankiem, który był prawdziwym rollercoasterem emocji, ale pozostałe również nie odstawały. Dostaliśmy świetnie ukazaną relację na linii matka-córka między Rochelle z Vanessą, co zaowocowało ciekawym aspektem poszerzenia perspektywy na tożsame zdarzenia. Mogliśmy obserwować, jak bardzo zmienia się ona w zależności od punktu widzenia danej jednostki. Czy któryś z kolejnych epizodów przebił ten mój ulubiony z sędzią? Raczej nie, chociaż ten finałowy był naprawdę blisko. Ale zanim do niego przejdziemy, skupmy się na 5, 6 i 7 odcinku. Najpierw poznaliśmy historię Iry, młodszego brata zawodniczki Taylor, który z nudów i braku uwagi ze strony starszej siostry, randkującej z nowym chłopakiem, wpada w towarzystwo skamerskiej ekipy, jaką widzieliśmy już w odcinku z Rochelle. Fabuła jest dosyć prosta i przewidywalna i oscyluje w sferach moralnie wątpliwych czynów wykonywanych w celu uzyskania akceptacji. Trop stary jak świat. Stąd wynudziłem się na tym odcinku. A aspekt ucieczki Iry wykreowane w swojej głowie fikcyjne światy to za mało bym był jakoś bardziej zaangażowany w tę historię. Chociaż końcówka zostawiała nas z ciekawą zadumą odnośnie odkupienia win. Tak finałowy odcinek będący kulminacją wszystkich wątków dość szybko ukrócił ten motyw. Szósty epek to już swoiste love story, w którego centrum jest nowy chłopak wspomnianej Taylor, mianowicie łaknący atencji Ewan, który pod maską pewnego siebie egocentryka skrywa własne kompleksy i kruche ego. Bardzo podobało mi się zwizualizowanie stanu emocjonalnego bohatera poprzez zastosowanie papierowej dioramy, która z czasem wyewoluowała w zobrazowanie uczucia, jakie połączyło Ewana z Taylor. Miło obserwowało się, jak Ewan dzięki nowej relacji otwiera się i zrzuca maskę. Jednak jego demony i kompleksy wzbudzają w nim zazdrość o swoją partnerkę, co eskaluje rozstaniem podczas finałowego meczu Ogurasu. Solidnie napisana miłosna historia z narastającą dramą w tle. Odcinek 7 i 8 są zdecydowanie jednymi z tych lepszych w całym sezonie. Naprawdę przypadły mi do gustu. W siódmym epku przyjdzie nam śledzić losy nowo przybyłej do miasteczka Kai. Muszę przyznać, że chłonąłem historię tej dziewczyny, zwłaszcza że motywem odcinka jest przesadne zaangażowanie się ojca w rozgrywki softballowe, w efekcie czego narzuca na swoją córkę coraz to większą presję, podyktowaną przełożeniem na nią swoich własnych niespełnionych ambicji. Kai do tego stopnia nie chce zawieść taty, że postanawia ukryć swoją kontuzję, by zagrać w zbliżającym się finałowym meczu. Świetnie zobrazowano coraz to większe zwątpienie w siebie poprzez prosty animacyjny trik w postaci zapadania się dziewczyny w gruncie. Dodatkowo wątek jej taty, Jamesa, ma swój wydźwięk w ostatnim epizodzie, który nie tylko jest kulminacją wszystkich historii, ale na pierwszym planie ukazuje nam mojego wąsatego ulubieńca, czyli trenera drużyny Dana. Od pierwszego odcinka wiemy, że ojciec Lori jest w trakcie rozwodu. Dodatkowo nie mieszka już w rodzinnym domu. Ciekawiło mnie, jak zostaną ukazane tutaj bolączki ojca, będącego w separacji, łaknącego większego kontaktu z dziećmi i nie zawiodłem się. Trener Dan jest naprawdę sympatycznym człowiekiem, który swoim pospolitym sposobem bycia i małymi gestami zapewnia idealny balans w drużynie Ogurasów, starając wydobyć się z każdego to co najlepsze. I wtedy do akcji wkracza James, ojciec Kai, który to dzięki poparciu pozostałych rodziców urządza pucz i oznajmia, że w przyszłym sezonie to on będzie pełnił obowiązki trenera, mimo faktu, że Ogurasy właśnie dotarły do finałów rozgrywek. Motyw wywołujących presję na swoich dzieciach rodziców kontra poczciwy człowiek wiedzący lepiej, czego potrzebują ich pociechy w danym momencie, sprawia, że u widza narasta poczucie wielkiej niesprawiedliwości i zaczynamy sympatyzować z trenerem, który również ma swoje wady, ale chce jak najlepiej. Dan jest w takim momencie życia, że kumuluje w sobie całą złość. Śpi w motelu, żywiąc się pizzą odgrzewaną w mikrofali, zdarza mu się zapomnieć odebrać córkę, a za sezon ma stracić pracę. Narracja jest idealnie poprowadzona. Otrzymujemy moment wybuchu trenera podczas finałowego meczu, w którym to jesteśmy świadkami eskalacji konfliktu wszystkich wątków na przestrzeni serialu. A sam wąsacz w formie nadmuchanego balona zostaje ściągnięty na ziemię przez dzieciaki, które to tak ochoczo wspierał podczas treningu. Piękna klamra, gdy to wynik finałowego meczu nie ma już dla nas znaczenia, bo wreszcie widzimy zjednoczenie się drużyny i wewnętrznie odczuwamy radość z tego, jaką drogę przeszedł każdy z bohaterów. A serial zostawił nas z myślą, że dzięki wsparciu i szczerej rozmowie można poradzić sobie z własnymi lękami i je przepracować. Pixar w Niepokonanych nie szczędził nam dołujących, a niekiedy wręcz depresyjnych scen. Często zostawiał nas cliffhangerem, by w finale zadośćuczynić, doprowadzając do satysfakcjonującej kulminacji. To wszystko nie sprawdziłoby się, gdyby nie tak różnorodni bohaterowie w naprawdę różnym wieku, z których historiami możemy się utożsamiać. Nic nie wskazuje na to, by miał powstać drugi sezon, ale dajcie znać, czy chcielibyście takowy. Piszcie i jedzcie ciastka, tylko te dobre. Niedobre są niedobre. I dziękuję serdecznie za wspieranie tego kanału. Też możecie zostać moim wspierającym na YouTube lub przesłać donate na Buy Coffee. Wpadajcie na Discorda, gdzie dyskutujemy o animacjach, ale i nie tylko. Linki w opisie.